Vlog nartowy. Drugi. Narty. Tata. I jedziemy.
Co tam? Na górze na skałach, na wiadukcie. O 7:50, czyli już jest chyba odjazdowa z Taka już.
What the hell?
Masz się na środku?
Nie.
Dziś możliwa.
No ale ja chciałam na środku.
To jest vlog?
Tak.
Chodź tutaj, moi kochani. Co się z wami dzieje? Witamy w naszym vlogu. Godzina za 5 ósma. O, nastawienie, trochę jestem zmęczony. Nie mam siły na takie jeżdżenie. Martwi mnie, bo jest trochę zimniej niż przypuszczałem, że będzie.
Jezus. Jak to będzie tu siedział?
Nikt, dlatego ja chciałam się z nim
Cześć.
Cześć, tu Ola. Dzisiaj taka troszkę cichsza niż na większości imprezach, bo zawsze drę pizdę. Ale cześć, jestem. Jestem tu obok mnie Ada, mój asystent. Prawa ręka, prawa ręka. No co, smacznej kawusi, kapusi.
Jadę pierwsza na górę. I wszyscy wyjeżdżają.
Kat. Jak się to robi kat?
Tutaj klikasz.
Kat. Oj, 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 oj.
Ze mną tańczysz.
Sprawdzić, patrząc w górę i w dół stoku. Zagrożenia dla siebie i innych. Zatrzymywanie się na...
Gdzie wy byliście?
Wychodzimy samochód pod górę.
Właśnie, kark w ogóle stworzyliśmy.
No. Co to tyle ludzi?
No nieźle.
W ogóle nie.
O! Żądzę, że mu w ogóle nie.
Iwański już ubrany.
Marzeniami.
Pani, update, już jesteśmy na stoku. Przepraszam, Blanczko, mi włos wystaje. Mogłaś mi poprawić?
A ty nie chciałaś sobie wyciągnąć tej pasyny?
Chciałam. O, widzę cię. Jesteśmy, kochani, na stoku. Jest nasz ostatni wyjazd. Zmacham to maturalny.
Ej, nie zamachaj mi tu.
Przepraszam, a dlaczego tylko ciebie widać? Chcę coś powiedzieć.
A mnie też może być widać. Ja podtrzymam.
Życie jest piękne, zobaczcie, jaki klimat po prawo, po lewo.
Wiecie, ile czasu nam zajęło? Wszyscy już zdążyli pojechać, już jeżdżą od 20 minut, a Blanka zgubiła kiki, była dopasować narty, Ola nie mogła sobie, kurwa, nie wiem co zrobić.
Mi dwa razy rękawiczki nie chciały się włożyć w ten i musieli mi chłopacy pomagać i potem zniszczyłam całą ich pracę, bo sobie przypomniałam, że się podrapać się w głowę.
A ja się strasznie boję, że mi narta zaraz odpadnie. Ale nie odpukać, bo ja nie mogę tak mówić, bo jeszcze odpadnie.
Ale stok jest ładny, podoba mi się. Malutki, Blanka, to jest naprawdę ogromny.
No jest mały.
Ultra mały stok.
Zgrzewają się.
Niech będzie przebitka, że leżysz na ziemi.
Nie będę dzisiaj leżeć. Kochani, nie będę dzisiaj leżeć.
Uhu, zobaczymy.
Jak to może być tak, jak będziesz szybko jechał, nie?
Robienie rampy.
No tak, to trzeba nie takim buchem, to patrzcie. Śnieg stąd.
Update sytuacji.
Fajnie to chłopaki wygląda.
Myślę, że fajnie tego, patrz, kopiesz nogą ten śnieg i go zgarniasz. Tor. Ho. Manie, ho. Zrobiliśmy skocznię. Zaczniemy przez kameruj. Zrobiliśmy skocznię, będziemy skakać. Robimy turniej jednej skoczni memoriału Witolda Pytlińskiego. Bo jest nam niezmiernie przykro, że go z nami nie ma. Niestety mama mu nie pozwoliła.
Witek tęskni. O! Ja to jest Hubert. Hubert zepsuł sobie nartę i próbuje zjeżdżać na jednej.
Cześć vlog, rozwaliśmy się.
Ja nie.
Po przejściach, narty rozjebane, rozwalony.
tak.
Proszę, nie będę przeklinał.
Ja rozwaliłam też swoją nartę, ale Hubert rozwalił bardziej. Ale byliśmy w serwisie.
Ja rozwaliłem siebie, połamałem się, ale lecimy dalej skakać, bo zrobiliśmy skocznię. Bounty.
I jemy teraz.
No first. A jest food break.
Food break. Widzimy się później. Pa!
Nie wiem. Tak. Jesteśmy właśnie w karczmie.
O Jezu, nie wygląda.
Tu jest Klaudus. I Bartek. I Hubert. I Ola.
Zaraz zjeżdżam na skarpie. To może być moje ostatnie nagranie w życiu.
Wow! Wow!
Masz rację.
Iwański je.
No.
Iwański je szarlotkę. Hubert je Beszkopt.
Beszkopt?
Beszkopt.
Kupiłem herbatę banku.
Herbata?
Rozpoczynamy challenge. Wbijamy się w 5 losowych widziaków na stopie.
No pewnie.
I got money, hoes, money.
No przestań, bo i tak dodam muzykę. Przestań.
No, na wiesz, na zjazdową, to jedziesz tutaj fajnie.
Są Ola, Klaudia i Bartek. Tutaj jest Hubert z Iwem i ja.
I sobie wiesz,
To jest teraz jest twój segment vlogowy, ale dobra jakość.
I got money, hoes, money and hoes. Aga, czekaj, Aga.
Że jestem hoe?
I got money, hoes, money and hoes, money, hoes, money and hoes, hoes, money and hoes.
Jest tak
On się nie wysuwa.
Jak się nie wysuwa?
No nie wysuwa się, to atrapa.
Poważnie?
Mhm.
Big money.
Ale jaja. Ale się powiększa.
Teraz jesteś... No powiększa się. To czyja to jest piosenka?
A widać moje oczy?
Nie widać dla nas.
Czy się po pół, czy
Jej! Yo!
No dawaj, jedź!
Ale jest git! Dawaj! Go! To was zdradza, co się wydarzyło. Iwo, czy ty się wywaliłeś dzisiaj?
3 razy.
3 razy.
Serio?
No, na początku nie widziałeś?
Nie.
Dosłownie szedłem z wyciągu i kurwa.
A no to się nie liczy.
Ale na trasie.
No to nie.
Hubert?
Ja? Ja się połamałem narty, ale naprawiłem.
Ale teraz ładnie skoczyliśmy wszyscy. Chcesz kogoś pozdrowić we vlogu?
Januszek, Blanka i Iwo.
O, masakra.
Co? Ojej! Opa! To jest dobre.
Na zdrowie. Patrzcie, jakie te waruneczki.
Ej, dobre to jest, tak szczerze.
No.
Dodaj tego troszeczkę sprajcika i perfekcyjna lemoniadka.
I do szkoły takie, nie?
No.
Idealnie.
Perfekcyjna, po prostu żartowałam, wcale nie perfekcyjna pogoda. Ale takie waruneczki mamy.
Pogoda jest alpejska.
Alpejska. O, pięknie powiedziane.
Iście, iście, iście.
Ale jaja.